Dzień dobry, dzisiaj moim gościem jest Mateusz Młyński. Mateusz, witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Na samym początku zapytam Cię o to, co miało miejsce w ostatnich kilku tygodniach, czyli Socios Camp. Jak on wyglądał z Twojej perspektywy? Czy czuć w drużynie taką atmosferę, że rzeczywiście idziecie po awans? Jak to wyglądało od środka?
No myślę, że były to fajne przygotowania, bo mieliśmy pierwszy raz taką możliwość, ja bynajmniej miałem być na tak długim obozie i nie marnowaliśmy czasu, bo po coś tam jechaliśmy i trenowaliśmy na 100%. Zagraliśmy też dużo sparingu, więc myślę, że to na pewno na plus. No i każdy wie czemu ma służyć taki właśnie okres przygotowawczy, żeby jak najłatwiej nam było w lidze, bo walczymy o najwyższe cele, nie?
A jak oceniasz swoją formę podczas tego obozu? Czy widzisz postęp w swojej grze względem rundy jesiennej?
No staram się analizować na pewno w ogóle całą rundę, cały zeszły rok i na pewno więcej od siebie wymagam i tego nie ukrywam, ale mówię, że analizuję i cały czas się uczę i mam nadzieję, że to przyniesie owoce na drugą rundę, nie?
A co właśnie analizujesz, nad czym skupiasz się w tej właśnie analizie? Między innymi może postronni kibice zauważają pewną taką zależność, że w pewnym momencie wchodzisz w dribbling, później i jeśli ci się nie uda, to później masz problem z tym, aby wchodzić w kolejny. Czy też to zauważyłeś, czy może z twojej perspektywy trochę inaczej to wygląda?
No na pewno też to ma na tle psychicznym, bym powiedział, że duży, duży wpływ i nad tym też pracuję. Najbardziej uważam, że nad tym pracuję, bo uważam, że ja jako umiejętności mam, żeby dać dużo więcej tej drużynie i nad tym się głównie skupiam, ale też nie mogę zaniedbać tych aspektów piłkarskich i taktycznych.
Cofnijmy się na chwilkę do pewnie jednego z bardziej przykrych incydentów w twojej karierze, czyli tych ostatnich miesięcy w Arce Gdynia. Podpisałeś kontrakt w Wiśle Kraków, ale dalej byłeś piłkarzem Arki i zostałeś kompletnie odstawiony na rundę wiosenną w tamtym sezonie, a przecież na jesień byłeś podstawowym piłkarzem. Czy twoim zdaniem troszeczkę zahamowało to rozwój w twojej karierze?
No ciężko powiedzieć, bo nie jestem w stanie powiedzieć, co gdybym grał, co by się działo dalej i to ciężko tak, to można gdybać tylko, ale no na pewno coś mi uciekło, ale mówię, że to już zawsze mówię, że to już było, tego już nie zmienię i widocznie tak miało być.
A jakie są teraz twoje relacje z Arką Gdynia? Takie bardziej neutralne, negatywne, czy jednak pozytywne?
No z mojej strony na pewno i tak dziękuję temu klubowi, bo jakby dorastałem w Gdyni i tam się wszystkich tych podstaw uczyłem, więc na pewno jestem wdzięczny temu klubowi, no a A nigdy nic złego na ten klub nie mogę powiedzieć, bo mówię, że dużo, dużo mu zawdzięczam i dziękuję.
Później trafiłeś do Wisły Kraków, no i ten sezon w wykonaniu Białej Gwiazdy był niezbyt udany. Spadliście z Ekstraklasy. Co czułeś wtedy, gdy wracałeś z Radomia i później musiałeś czekać tydzień na mecz z Wartą Poznań? Jak to wszystko wyglądało od środka?
No myślę, że to był najgorszy na pewno chyba moment w jakby mojej przygodzie z piłką i ciężko się o nim gada, ale mówię teraz też tak po czasie, że takie rzeczy na pewno dużo uczą i na pewno chcę zrobić wszystko, żeby drugiego momentu takiego nie było i wynieść lekcje na przyszłość.
A czy po spadku z Wisłą nie zastanawiałeś się, czy może nie zostać by w Ekstraklasie? Czy miałeś jakieś oferty od innych klubów? Możesz coś zdradzić?
Nie, od razu miałem spotkanie z zarządem jakby i od razu nakreśliliśmy, że zostaję i postaram się pomóc w powrocie do elity, nie?
Jeszcze proszę jeden wątek, bardziej obecny. Do Wisły trafił Alex Mula, czyli piłkarz grający na co dzień na twojej pozycji. Czy bardziej mobilizuje cię to do cięższej pracy, czy jeszcze ciężej chcesz pracować, aby wygrać tą rywalizację? No bo raczej ciężko będzie was obu pomieścić w jednym składzie.
No myślę, że Alex to jest dobry piłkarz i myślę, że i mu i przede wszystkim mi pomoże taka rywalizacja sportowa, bo to będzie nas obu ciągnąć w górę i myślę, że to jest dobre i tak na to trzeba patrzeć.
Dobrze, teraz zadam kilka pytań od kibiców z Twittera. Łukasz zapytał, czy czujesz, że zatrzymałeś się w rozwoju? Jaki masz pomysł na wyjście z impasu?
No tak jak mówiłem wcześniej, staram się analizować wszystko i jakby <clears throat> wszystko analizować i robić tak, żeby tych błędów nie powtarzać. Wiadomo, że niektórym to przychodzi szybciej, niektórym później. To jest już indywidualna sprawa i czy uważam, że stanąłem w rozwoju? Na pewno nie jest tak, jak chciałem od siebie i się spodziewano, że będę się rozwijał. Na pewno to jest spowolnione, też tak uważam, ale mówię, staram się wynieść z tego lekcję.
Kolejne pytanie od Jaro. Dlaczego twoja motoryka tak osłabła? Co jest tego przyczyną?
Myślę, że to jest wszystko sprowadza się do jednego, że o psychologiczne podejście bardziej. Myślę, że to jakby mnie blokuje i staram się nad tym pracować i głównie na to zwracam teraz uwagę, nie?
I ostatnie pytanie od kibiców z Twittera. Tomas, czy grasz w Makao? Może to jest właśnie pytanie odnośnie obozu, bo ponoć piłkarze Wisły w tą grę grali.
Ja nie grałem, ale wiem, słyszałem, że chłopaki grali, ale ja nie grałem.
To może innym razem będzie okazja.
Może tak.
I jeszcze na sam koniec seria takich krótkich pytań. Taki pomidor, pewnie kojarzysz taką formę zadawania pytań.
Dobra. No, kojarzę.
Pytań jest 6, także zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Także gotowy?
Gotowy, no.
Jako miasto wolę Kraków od Gdyni.
Może być Kraków od Gdyni, tak?
Tak.
Sopot.
<laughs> Dobrze, taką odpowiedź uznaję. Ale cieszę się, że przeszedłem do Wisły.
Tak.
W meczach z Arką Gdynia zawsze jestem podwójnie zmobilizowany.
Na pewno.
Polubiłem Aleksa Mule, ale to ja wywalczę pierwszy skład w rundzie wiosennej.
Pomidor.
<laughs> Baraże nas nie satysfakcjonują. Będziemy walczyć o awans bezpośredni.
Tak.
Wisła Kraków awansuje w tym sezonie do Ekstraklasy.
Tak.
No i to by było na tyle. Całkiem nieźle poradziłeś sobie z tymi ostatnimi pytaniami. Dobrze, w takim razie dziękuję Ci serdecznie, Mateusz, za ten wywiad. Dzisiaj ze mną był Mateusz Młyński.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dzięki i do zobaczenia.